W tym piku przydałoby się trafić dzisiaj coś dobrego, ponieważ potrzebuję foderu. Przed nami paczka z ikoną, cała masa pików, paczka z hero. Naprawdę będzie się działo, dlatego potrzebujemy już teraz kart, z których będziemy mogli robić inne karty. I Jamie Vardy to jest naprawdę przyzwoity start. Ale od tego momentu mam nadzieję, że będzie tylko lepiej, bo przed nami jeszcze chociażby moje nagrody za FUT Champions. Ale najpierw partnerem dzisiejszego odcinka jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski, która już w ten piątek mierzyć będzie się z Niemcami na Stadionie Narodowym w meczu towarzyskim. No ale dla reprezentacji Polski starcia z naszymi zachodnimi sąsiadami zawsze są tymi o troszkę większej wadze, szczególnie że ten mecz będzie pożegnaniem Jakuba Błaszczykowskiego. Jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, trzeba przyznać, że projekt Hansiego Flicka no po niezłej górce na początku, teraz raczej znajduje się w dołku. Zatem zobaczymy, czy będziemy w stanie do naszego historycznego bilansu dołożyć kolejne zwycięstwo. Nie wiem. Wiem natomiast, że jeżeli jesteście pełnoletni, a nie macie jeszcze konta na STS, zapraszam serdecznie do rejestrowania się z linku w opisie. Korzystajcie z kodu KOZA, bo to po pierwsze wspiera mnie, a po drugie wam daje dostęp do naprawdę fajnej oferty powitalnej, między innymi zakład bez ryzyka do stówki, który możecie wykorzystać między innymi na to spotkanie. Wszystkie szczegóły znajdziecie na dole w opisie. Zapraszam, polecam, jeśli jesteście oczywiście pełnoletni, bo naprawdę warto skorzystać z tej oferty. No to co? Przejdźmy do tych pików. 8-4 plus. Może być Laporte? Oczywiście wziąłbym normalnie Trenta, ale mam go w duplikacie, a ja czuję, że tych duplikatów możemy mieć naprawdę sporo, więc wolę czasem nawet zejść o to jedno oczko, jeśli chodzi o overall, tylko i wyłącznie po to, żeby nie mieć kłopotów potem z Quicksellem. Mam nadzieję, że kłopotów nie będziemy mieli z trafieniem dobrej karty. Tutaj, proszę, widziałem Theo Hernandezów bardzo często, a tu jest Kwicza, Kvaradona, ale jest Theo Hernandez także, tylko jest mój problem taki, że Theo pasuje mi do składu bardzo, bardzo, bardzo. No ale Kvaradona to jest Kvaradona. Wydaje mi się, że cenowo on miażdży Hernandeza, bo to jest 1,5 miliona, tego się spodziewałem. A jeśli chodzi o Theo, to co, pewnie z 400 tysięcy? Coś takiego. 400 to kosztuje jego karta Toty. Okej, Tots kosztuje pół miliona, ale słuchajcie, no nie, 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 nie mogę odrzucić takiego trafu jak Kvaradona. Po prostu tego nie wolno zrobić i zobaczmy, co odda nam drugi pik. Proszę! Jakby człowiek wiedział, jakby się człowiek mógł cofnąć w czasie, to by tamtego Theo wziął i miałby go z tym Kvaradoną, a tak jest ich dwóch. No takiego foderku nie zmarnuję, nie ma opcji, ale przynajmniej cieszę się, że moje szczęście do mnie wróciło, bo dawno nie trafiliśmy nic naprawdę dobrego. Zresztą ja też widzę, że wasze trafy oddają, bo co chwilę dostaję wiadomości z Ronaldo Nazario, co chwilę czytam te komentarze, które pojawiają się pod filmami, więc naprawdę muszę powiedzieć, że tak jak jakiś czas temu to był żart i mem, tak teraz to jest prawda. Zostawiasz łapkę w górę, przede wszystkim subskrybujesz kanał, jak chociażby te osoby, które nie zawahały się tego zrobić, a potem okazuje się, że to naprawdę oddaje. Zatem słuchajcie, zrobimy teraz tak.
Ja wezmę tego Kvaradonę, dam sobie do SBC, a wy w tym czasie możecie zobaczyć, co trafiłem z paczki z ikoną, bo w sumie w dzisiejszym odcinku będą dwie paczki z ikoną. Więc jak nie dla szczęścia, to dla kontentu naprawdę warto polajkować. Pik z ikoną, który mam nadzieję wreszcie będzie dobry. Nie mamy duplikatu, ale powiem tak, ja też parę ikon przepaliłem w piku na tą ikonę, bo były tak cudowne, więc to, że nie ma duplikatu, wcale nie jest jakąś nieprawdopodobną informacją. Zaczniemy sobie oczywiście od karty lewej i zobaczmy, jaka to będzie narodowość. Okej, to nie jest zły start, ale tu tak naprawdę interesuje nas tylko i wyłącznie jedna ikona. Więc jeżeli to będzie Eusebio, jeżeli to będzie czarna perła Mozambiku, to ja będę zadowolony. Jest to karta urodzinowa, czyli to może być Eusebio. Ale zobaczmy sobie od dołu, jakie to będą statystyki. Fizyczność nie najlepsza, strzały nie, to nikt nie jest dobry. To nie mógł być nic dobry z takimi strzałami. Rui Costa absolutnie nie znajduje się w kręgu naszych zainteresowań, więc zobaczmy sobie kartę po prawo. Najpierw typ ikony, może wreszcie ikona Toty? Nie, to jest Trophy Titan. Zobaczmy pozycję, czy to będzie może goalkeeper? Nie, okej, zawodnik z pola. Fizyczność niesamowita, podania przeciętne, strzały przeciętne, więc świetna obrona. Nie pamiętam, kto tam był. Chyba mógł być tam Maldini. Czy to mogłyby być statystyki pod Oj, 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 to tempo nie wygląda dobrze. Francja. Czy to będzie Patrick? Nie. Laurent Blanc. No, tak średnio bym powiedział. Też Vieira miałby zdecydowanie więcej tempa, wydaje mi się. No dobrze, to patrzymy na kartę środkową. Rodzaj. Chyba niestety Prime, tak jest. I chyba widzę 91, mam wrażenie. Ale jeszcze chwilę, zobaczmy, czy to jest zawodnik z pola. Tak jest. Skąd jest? Z Niemiec. Obawiam się, że tu będzie po raz kolejny bardzo źle. Podania niezłe. Strzały fatalne, obrona wysoka, ale ta fizyczność to chyba będzie kolejny trafiony przeze mnie Philipp Lahm, mam takie wrażenie. Też patrząc na to tempo, no tak mi się wydaje, tak jest. Znów go trafiłem, ale ja nie wiem, który to raz, bo tych Filipów Lahmów to mam wrażenie, że już dosyć dużo było. I nie wybiorę Filipa Lahma, wybieram Blanka, bo po prostu ma najwięcej oceny ogólnej. O, trafiłem Totsa, miło, SPO. Okej, jakby nie spodziewałem się. Ricardo Horta, może być. Trochę foderu przepaliłem, a muszę go mieć na bieżąco, zatem otworzymy jeszcze te dwie paczki. 5 piłkarzy 84+ i 3 piłkarzy 84+. Liczę na karty niebieskie, a może i nawet fioletowe. Na razie jednak dostajemy tutaj Matsa Hummelsa. Tak czułem, 84. Przypominam, to była paczka 84+. Fenomenalnie. I tak z perspektywy, słuchajcie, jak patrzyłem też na te swoje piki, które mi zwróciło, to no niektórzy trafiali Ronaldów, niektórzy trafiali Neymarów, u mnie najlepszy Rabiot. Drogi, bo drogi. No ale Gdzieś to szczęście chyba uciekło, bo w tej paczce Keylor Navas. Ja zdaję sobie sprawę, że on Navas nie robi wrażenia. Musiałem. Zatem pierwszy segment mam dzięki Kwiczy zrobiony, ale tutaj jeszcze potrzebujemy paru ciekawych zawodników. Ta paczka jednak takowego nam nie przyniesie. Swoją drogą, tego Bennacera ja mam w wersji TOTS. Zastanawiam się, czy może gdzieś go nie będziemy wrzucali, chociaż z Rabiotem wydaje mi się, że nie. No ale zobaczmy, bo może tu trafimy kogoś, kto jeszcze zmieni mój skład. Na przykład mamy kartę TOTS i to jest... Okej, to nie jest TOTS Ultimate, tego jestem pewien. Razem z nim przynajmniej mamy zwycięzcę Ligi Mistrzów i to tak naprawdę tyle. Ale narzekać nie będę, bo to też nie była paczka z jakimś, wiecie, plusem, z jakimś gwarantowanym zawodnikiem, więc tam mogło być chociażby tak jak tutaj, gdzie nawet nie mamy walkoutu 83 spaki za 50k. No to nie jest wymarzone trafienie. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najciekawsze? Tutaj trafię Theo Hernandeza wersji TOTS. Paczka z 11 zawodnikami Serie A. No warto było wierzyć. Paul Pogba. W sumie nie najgorzej. Jakby umówmy się, świat, a przede wszystkim ja, widziałem zdecydowanie gorsze tego typu paczki. No a paczki za 10 monet to nie wolno oceniać. No ona kosztuje 10 monet, więc jakby tutaj nawet taki Forsberg nie jest najgorszy. Bo jego Quicksell nam go zwraca, w zasadzie tę paczkę zwraca ponad 10-krotnie, nawet więcej. Co? Dobra, no jesteśmy w takim momencie, słuchajcie, gdzie mam pieniądze na tego Theo Hernandeza, ale mam też chociażby pieniądze na tę paczkę, którą nie ukrywam, żebym otworzył, bo to jest 51% szans na Totsa, 90% szans na 90 plus, 3,1 na zdobywcę TOTS Reward, nazwijmy to. Więc otwieramy tą paczkę, bo ja też potrzebuję trochę foderu i potrzebuję nie... Aż mnie zabolało. No bez jaj. W sensie, rozumiem, że trafiłem Kwiczę i że miałbym wymarzone piki, gdyby nie fakt, że nie wiedziałem, że potem poleci on jeszcze raz i że był Teo, wiecie o co chodzi, ale serio, no chyba, że tu gdzieś na końcu jest fioletowa karta, bo one chyba się gdzieś kryją, ale nie w tej paczce niestety. I zaraz będziemy szli dalej, tylko ja się zastanawiam, kurczę, jak ten skład poprzekładać, żeby to miało ręce i nogi. No bo chciałbym go mieć w zespole, ale to nam daje zaledwie jedno oczko. A też nie ukrywam, że kurczę, granie tym Di Marią. Oczywiście jego mógłbym tutaj dać, ale nie ma alternatywnej pozycji, więc trzeba by było go wrzucić sobie na przykład tutaj i tu mógłbym wrzucić Kyliana, ale kurczę, ja nim nie lubię. Na razie zostawimy to tak, bo jeszcze będzie ikona, będzie jeszcze pewnie hero, to się jeszcze z 50 razy może pozmieniać. Bo też do zrobienia mam jeszcze dużo pików, bo mam przygotowane pod nie karty, więc tutaj naprawdę jeszcze nie ma co robić planów, bo może się okazać, że No i mam taką nadzieję, że trafimy kogoś, kto te plany nam totalnie powywraca. Dobra, zatem SBC skończone. Tych panów sobie przerzucamy. No i czas odebrać pik. I mieć nadzieję, że tym razem odda lepiej niż ostatnio. Nie ma duplikatu, taki jest plus. Zobaczmy kartę po lewej. Szkocja, okej. No to wiemy, co to jest za Szkocja, prawda? No bo to będzie Kenny Dalglish. W jakiej wersji? Niestety w wersji Prime. Zobaczmy środek, zobaczmy flagę. Okej, tu zawsze może być albo super, albo nie super. Wersja urodzinowa, okej. Patrzymy na statystyki i dobre podania, fizyczność okej. Zobaczmy obronę i strzał. Czy to jest Lothar? Wreszcie Mateusz! Wreszcie dobra ikona! A to może nie być najlepsza ikona! Wreszcie szczęście wraca, słuchajcie, Kwicza, Kvaradona, no i Lothar Matthäus, 90 tempa. Boże, jak ta karta świetnie wygląda! Zobaczmy w takim razie zawodnika po prawo. Dobra, jakby wreszcie. Za każdym razem jak widziałem Niemcy, mówiłem Lothar Matthäus. Za każdym razem mówiłem, no może to będzie Lothar Matthäus. I wreszcie to jest Lothar Matthäus, którego mogę dać sobie też na środek obrony. I nie ukrywam, że biorąc pod uwagę, że mam Zidana, który może nie jest top topów w porównaniu z niektórymi chociażby tocami i tak dalej, są karty bardziej OP, wydaje mi się, to po prostu ja go na tyle lubię, że nie chcę się go pozbywać. Zatem Lothar Matthäus, zapraszam do klubu. I najlepiej to by było, kurczę, z tego pika trafić na przykład Cordobę, no bo on zgrałby nam się tu idealnie. No chociażby z tą wypożyczoną wersją widzimy, że już dzięki temu Kvaradona ma dwa zgrania. No i możliwe, że z menadżerem bylibyśmy w stanie mu tam jeszcze to podnieść. Okej, no kurczę, wygląda to nie najgorzej. Ale taki Cordoba nie jest nam nawet do końca potrzebny, bo ja mam Fikayo Tomoriego, który no ma całkiem przyzwoitą kartę i wystarczy, żebym tu sprowadził Mike'a Maignana i w ogóle będzie super. Mike'a Maignan jednak nie mam, jest za to Wojciech Szczęsny i chociaż nie ma to wtedy 100-procentowego zgrania, to przynajmniej nie jest to skład koncepcyjny, a ja chcę zagrać mecz, bo po pierwsze dzięki temu zobaczymy, jak gra Kwicza, a po drugie będę mógł zdecydować, czy chcę paczkę TOTS, czy może paczkę 5 razy 84 i biorąc pod uwagę, że mamy TOTS Ultimate, to chyba zdecyduję się na to. Zatem czas na debiut Lothara Matthäusa, no i Kwiczy Kvaratskhelii. Zobaczymy, jak się to uda bohaterom tego odcinka. Kwicza bardzo ładnie na początku już wjeżdża w pole karne, Kvaradona, miniemy jeszcze rywala, no nie. To już by było za dużo, to już by było zbyt widoczne, a w zasadzie to już było za dużo i było to zbyt widoczne niestety. No ale początek fajny.
Wojtuś, Wojtuś, no takie to... Takie trzeba wyjąć, no. Samba taką wyjął, chociażby by. Ale teraz już jest Di Maria, poszukamy O Jezus. Miało być fałszem do Kvaradony, ale zamieniło się to wszystko w rzut karny, ale no nie tak to miało być. Wcineczkę ładujemy w środek, mamy Zidana, więc trzeba, oj, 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 panenka i gramy dalej. Są Division Rivals, ziomo takie dawał na Mistrzostwach Świata, to pokazuje, jaki to był piłkarz. Byłem przekonany, że on będzie albo grał na długi, albo poda. Po prostu chłop strzelił po krótkim. No, Wojtek Szczęsny jak na razie nie jest najlepszym bramkarzem, jakiego miałem w FIFA 23, absolutnie. A Kvaratskhelia teraz wpada w pole karne, da po długim przechwyt, walka do samego końca. No i dzięki temu mamy brameczkę. No, tak w sumie spoko gol. No ten może mniej spoko, ale liczy się tak samo i prowadzimy. Oj, Zidane! Diaby, trzeba uważać, bo on ma to tempo. No, Jezus Maria. Myślałem, że ja już zabrałem tą piłkę, że się... Szczerze, ja byłem przekonany, że Carlos mu sam odebrał piłkę i że się z nią zabrał. Ja już spojrzałem w lewo, co mam zrobić. W tym momencie ja byłem przekonany, że Roberto Carlos... No nie, no mój błąd, mój błąd, mój błąd. Po prostu dramat, nie? W sensie <laughs> absurdalne to było, co wydawało się moim oczom, że widzą. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Nie, nie, nie. Straszny błąd, a teraz wznowienie. Nie, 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 nie. Okej, jednak nie. <laughs> Kylian do Cruyffa. Johan Cruyff, ojejku, to miał być fałsz, a on tutaj jeszcze dał krzyżak. To będzie widać w powtórce. Albo i nie. No i powtóreczkę będę mógł zobaczyć sobie teraz. Spotkanie zakończone, dużo się działo, 4-3, więc były paczkowe emocje, były meczowe emocje, okraszone między innymi tym trafieniem, jak on tą lewą nogę. Ciekawy jestem, czy w rzeczywistości byłby w stanie ktoś tak to zrobić, bo ta piłka, zobaczcie, po przyjęciu kontakt skacze, a on jeszcze tutaj, to będzie widać idealnie, dokłada krzyżaczka. Wydaje mi się, że to jest niemożliwe zrobić to w pełnym biegu, jakby koordynacyjnie człowiek nie byłby w stanie, ale to mnie nie interesuje, bo mówiłem o emocjach, więc teraz czas na te związane z tą paczką, a potem z pikami. Lecimy więc 5 razy 84 plus, żeby było niebiesko! Dobra, no będzie fodder do Hero. Zatem pora teraz jeszcze dokończyć ten odcinek otwierając piki. Mamy te 83 plus, mamy te 80 plus oraz jest oczywiście pik z kartą Hero. Na razie wraca do mnie Toni Kroos, to oczywiście cieszy. Tu obecność Riyada Mahreza także spoko, ale to kończy... A nie, jeszcze mamy kilka tych 83 plus, jeszcze dwa, okej.
Tutaj Tadic. No i zobaczmy, czy w ostatnim z 8-3 plus będzie Boże, ikona, czy będzie Tots? No mógłby być Tots Chiesa, gdyby nie fakt, że jest to SBC. Zatem teraz około 20 chyba tych pików. Zaczynamy od Diasza, Zule, Onana, Rafa, Bonucci oraz Tots jest pierwszy z tych pików trafiony Lucioni. Weźmiemy go oczywiście i muszę przyznać, że tych pierwszych 6 pików naprawdę niezłych. Walkout 85, Tots to naprawdę wygląda dobrze. Tu weźmiemy sobie Rafaela Toloja. No i mam nadzieję, że może jeszcze jedna niebieska karta się pojawi. No byłbym przeszczęśliwy, gdybyśmy w tych pikach trafili jakiegoś Tots Ultimate, jakiegoś może nawet najgorszego, ale żeby był, tak po prostu, żeby można było go sobie odhaczyć. Tu dorzucamy, no niestety nie Totsa, no bo wiemy, że jest ten spoiler, no ale i tak, Angel Di Maria jest jak najbardziej spoko, jak najbardziej akceptuję. Timo Werner ok. No i ostatnim z tej strony nie będzie Tots, za to będzie to Jimenez. Zobaczymy, jak będzie wyglądała druga tutaj odsłona. To tych pików trochę mniej, ale ten ostatni to karta Hero i mam nadzieję, że będzie to no jakiś fajny zawodnik, żeby jeszcze do tego składu kolejne nazwisko móc dorzucić, ale ja i tak dzisiaj nie mogę narzekać, bo wreszcie szczęście dopisało naprawdę mocno i nawet te piki, które nie są może wybitne, ale też no są całkiem przyzwoite. To po nich nie muszę spodziewać się już niczego wielkiego, bo ja naprawdę jestem pod względem farta dzisiaj zadowolony. Tu jeszcze Çalhanoğlu, Fabian i ostatnim pikiem będzie, no niestety nie Tots, no to Pulisic. No i teraz jeszcze pora na tego pika Hero. Sam sobie robię problem, bo przykrywki zrobiłem World Cupowe, za mną światło trochę takie World Cupowe, a w zasadzie, no tak, World Cupowe, więc no zobaczymy, czy to będzie World Cupowa karta Hero. Zaczniemy od tego po prawej. To będzie nikt inny jak Ljungberg. No średnio bym się cieszył, gdyby to była nasza najlepsza karta, więc zobaczmy tego koło niego, czy to może będzie na przykład Włoch? Francja, ale coś czuję, że to nie będzie Ginola. Coś czuję, że tutaj 78 w historii trafiony przeze mnie Papin, ale zobaczymy, może miło się zaskoczę. Od dołu jest to karta World Cup. Więc co, to będzie Papin, tylko tym razem Mistrzostwa Świata. Tak jest. Dobra, więc Papena już mamy za sobą, ale mogę trafić jego jeszcze w dwóch wersjach. Więc zobaczmy kolejną, co to będzie. I to jest Portugalczyk. No a tam nie będzie nikogo, na kogo czekam, więc Ricardo Carvalho. No i to wszystko rozstrzygnąć może zawodnik po lewo. Zobaczmy. Jest to zwykły hero? Nie, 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 nie. To jest Trophy Titan. To jest Trophy Titan, tak jest. Tutaj będzie Trophy Titan, okej. Zobaczmy jeszcze statystyki. Fizyczność słaba, podania słabe. Więc na pewno nie jest to ktoś topowy.
No na pewno nie jest to ktoś topowy, bo to Ole Gunnar Solskjaer, więc klasycznie w tym piku wybieram Papena i normalnie prawdopodobnie bym musiał kusić się tutaj na jakieś negatywne podsumowania, ale słuchajcie, no co ja wam będę mówił? Kwicza trafiony, Lothar Matthäus trafiony, Koza zadowolony. No i ten odcinek miał się już zakończyć, ale dostaliśmy jeszcze kawałek naprawdę przyjemnego kontentu, więc na sam koniec otworzymy pika z piłkarzem TOTS albo TOTS Moments i trafienie tutaj czegoś dobrego to będzie naprawdę duża rzecz, no bo słuchajcie, tutaj pula zawodników jest przeogromna. Zobaczmy sobie po overallach, jak to wygląda. Po lewo 88, no to ten zawodnik raczej nas nie interesuje. Po środku 90, po lewo 90, więc wydaje się, że szansa na trafienie tutaj kogoś dobrego jest no już niemożliwa. Nie wiem, czy jest jakiś TOTS 90 dobry. Ricardo Horta i w środku ekstraklasowy akcent. Ale tak jak mówiłem, ja dziś na swoje szczęście absolutnie nie mogę narzekać.